Strona Artur Puzio. W dzisiejszym odcinku pokażemy, jaki motocykl będzie najlepszy dla dziesięciolatka. Jest też ze mną Antek, jest ze mną Marcel. Mamy trzy motocykle marki Y. Pokrótce omówimy każdy z nich. Linki do tych motocykli znajdziecie w opisie, tu na dole. Chcecie być na bieżąco z materiałami od nas? Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Tutaj e, kliknijcie dzwoneczek koniecznie. A jeżeli film ten Wam się podoba, dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. Jest to motocykl o pojemności pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Można w nim domontować boczne kółka, także jest to motocykl totalnie dla początkujących i wydaje mi się, że taki motocykl dla dziesięciolatka będzie nieco mały. Aczkolwiek jeżeli jakiś z rodziców bardzo chciałby, aby jego dziecko zaczęło przygodę z motocyklami bezpiecznie, jest to fajny wybór. Motocykl ten ma elektryczny rozrusznik, co bardzo ułatwia sprawę w momencie, kiedy dziecko nie ma wystarczająco siły, aby odpalić motor z Kickstartera. Także dziecko nie musi tutaj zmieniać biegów. Motocykl ten również posiada ogranicznik prędkości, ogranicznik przepustnicy, który pozwala na skręcenie przepustnicy tak, aby dziecko nie rozpędziło się za bardzo. Przejdźmy do kolejnego motocykla. Jest to motocykl o pojemności osiemdziesięciu ośmiu centymetrów sześciennych, tak zwana dziewięćdziesiątka, na większych kołach. Motocykl, który polecałbym dla dziecka w wieku od ośmiu do dwunastu lat, w zależności oczywiście od wysokości dziecka. Jest to motocykl trochę mniejszy od motocykla, na którym siedzi właśnie Antoni. Pojemności.
Oj, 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 oj!
Dobra. Jest to motocykl, który posiada półautomatyczną skrzynię zmiany biegów.
Opowiedz.
Biegów działa w taki sposób, że ten motocykl nie ma jeszcze sprzęgła. Wystarczy wrzucić bieg, odkręcić gaz i ten motocykl jedzie. Wadą tego rozwiązania jest to, że te biegi bardzo ciężko wchodzą. Czasami, kiedy dzieci i młodzież przyjeżdżają do mnie na szkolenia, mają problem z wciśnięciem tego drążka, ponieważ on chodzi bardzo ciężko. Motocykl ten jest wyposażony dodatkowo w Kickstarter, który na przykład Antkowi, Antek ma osiem lat, jest bardzo ciężko kopnąć. Praktycznie jest to niemożliwe dla ośmiolatka. Dziesięciolatek powinien już sobie z tym poradzić. Jest to fajnym wprowadzeniem do większych motocykli, do motocykli, w których jest sprzęgło. Przy czym ten motocykl również wyposażony jest w elektryczny rozrusznik, co jest świetną sprawą, jeżeli zamierzacie z dzieckiem jeździć na jakiekolwiek szkolenia, wówczas nie trzeba za nim gonić, jeżeli ten motocykl mu zgaśnie, ono bez problemu poradzi sobie nawet w grząskim piachu. Wszystkie z tych motocykli mają również stacyjkę, także można śmiało wykręcić sobie kluczyk, zabrać do domu, dziecko samo go nie odpali.
Mają, mają.
No to powiedz, że...
Motocykle takie są świetnym rozwiązaniem wówczas, kiedy dziecko siedzi dużo przy komputerze lub na telefonie. Jest to świetna sprawa, żeby wyciągnąć dziecko sprzed komputera, ale musicie zawsze pamiętać o tym, aby przygodę z motocyklami zaczynać wyposażeni w odpowiedni ubiór, o czym dowiecie się w kolejnym odcinku.
Jest to motocykl o pojemności stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych. Wersja, która kosztuje około sześć i pół tysiąca złotych. Motocykl również wyposażony jest w elektryczny starter, jak i kickstarter. Motocykl jest już na znacznie większych kołach. Zobaczcie sobie, jak wygląda ośmiolatek, który siedzi na takim motocyklu. Antoś, proszę pokaż. Kiedy Antek zaczynał, ten motocykl niestety był dla niego zbyt wysoki, dlatego musieliśmy tutaj wpuścić przednie zawieszenie do dołu. Ten motocykl możemy obniżyć o około trzy cztery centymetry z przodu oraz z tyłu. Możemy ten motocykl skręcić i obniżyć tą sprężynę o około dwa trzy centymetry. Aktualnie Antek skacze już pierwsze skoki, dlatego ten motocykl ustawiony jest pod skoki i Antek jest w stanie teraz bez problemu dotykać ziemi. Antek ma metr trzydzieści sześć.
Tata,
Fajną sprawą w tym motocyklu jest to, zarówno dziecko, jak i osoba dorosła bez problemu może na nim jeździć. Teraz Antek pokaże Wam, jak wygląda motocykl o pojemności dziewięćdziesiąt centymetrów na dużych kołach. I widać, że ten motocykl jest dla niego idealny. Także jeżeli myślelibyście o motocyklu dla dziecka, które ma około metra pięćdziesięciu, to jak najbardziej skłaniałbym się sto dwudziestkę piątkę. Teraz Antek przymierzy się do motocykla o pojemności pięćdziesiąt centymetrów.
który jest Alusia obecnie.
Motocykle takie są dostępne, możemy kupić taki motocykl w tych rozmiarach, na przykład z Yamahy, Yamaha P W pięćdziesiąt, Yamaha P W osiemdziesiąt i bardzo dużo osób decyduje się na takie motocykle, prędkość do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ten motocykl nada się do nauki balansu, do pierwszych kroków na motocyklu, możemy z nim wyjechać na polankę, ale ten motocykl jest za słaby i raczej nie nada się dla dziesięciolatka.
Nie macie y, przy nodze, tylko macie dwa jak w rowerze. Więc on jest już bardziej upodobany do roweru niż do motoru.
Czyli takie pierwsze przejście z roweru na pierwszy motocykl będzie się jeździło bardzo podobnie, zresztą rozmiarowo on też jest podobny do małego rowerka. Drugi motocykl, dziewięćdziesiątka, posiada już hamulec w nodze, czyli jest to skonstruowane już tak jak w dużym motocyklu. Jest idealny dla dziesięciolatka, który zaczyna i który nie ma zbyt dużo wzrostu. Mocowo jest on też słabszy. Oczywiście wszystkie motocykle możemy skręcić na przepustnicy, także nie powinno być najmniejszego problemu. Ważne jest to, aby dziecko potrafiło jeździć na rowerze, zanim wsiądzie na taki motocykl. Podsumowując, pokazaliśmy Wam dzisiaj trzy motocykle. Dla dziesięciolatka, który jest delikatnie wyższy, około metra pięćdziesięciu, sto dwadzieścia w półautomacie sprawdzi się idealnie, który ma około stu czterdziestu do stu trzydziestu sześciu centymetrów wzrostu, dziewięćdziesiątka, która jest nieco niższa od sto dwudziestki piątki. A jeżeli chcielibyście, mm, wsadzić młodsze dziecko na motocykl, czyli takiego trzylatka do czterech, pięciu lat, to jak najbardziej pięćdziesiątka, która jest tylko nieco mniejsza od osiemdziesiątki M R F-a na małych kołach. Dodać, że w cenie sześć i pół tysiąca wraz z motocyklem otrzymacie rękojmię.
I w tym wypadku rękojmia bardzo się przydała, ponieważ motocykl miał wadę fabryczną skrzyni biegów, która została naprawiona na gwarancji, nie musieliśmy za to dodatkowo płacić. Także to jest świetna sprawa, wszystkie motocykle marki Y posiadają taką rękojmię, motocykle marki e, M takiej rękojmi nie posiadają. Motocykl ten jest świetny, ponieważ mogę razem z synem jeździć na nim i możemy się razem świetnie bawić. Jest, e, posiada on wystarczającą moc zarówno dla mnie oraz możemy go skręcić na przepustnicy, tak żeby Antek nie zrobił sobie krzywdy. Miał rzuconą jedynkę, nie wiedzieliśmy, że ma on blokadę przepustnicy. Poszedł na górę, na polankę beze mnie i motocykl wystrzelił mu spod tyłka. To była Antka pierwsza jazda na tylnym kole. Teraz uczy się jeździć na tylnym kole z użyciem tylnego hamulca. Także mam nadzieję, że niedługo będziecie mogli zobaczyć Antka na gumie. A jeżeli podobają się Wam nasze odcinki, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, zostawcie komentarz na dole, kliknijcie dzwoneczek, subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!